Czy zagram w City Car Driving 2? Co ty p***dolisz? Jest zapowiedziane? Zobaczmy. City Car Driving 2, czyli symulator nauki jazdy po mieście oraz samej jazdy po mieście, w który graliśmy na przykład dzięki goglom VR, bo można w ogóle grać na kierownicy z urządzeniami kontrolującymi jazdę oraz na przykład z goglami VR, to w ogóle jest pełna imersja. Jest to City Car Driving, jest także takim egzaminem na prawo jazdy, ponieważ jest normalna szkoła zdawania prawa jazdy, wszystkie te na manewrowym placu działania, a potem jazda na mieście, więc naprawdę fajne rzeczy można zrobić. I uważam, że to jest jedna z lepszych aplikacji, żeby się zaznajomić z jazdą samochodem. Jak ktoś jeszcze nie ma prawa jazdy i się boi, albo nie wie nic na ten temat, to zapoznanie go z czymś takim na początek jest jakimś pierwszym krokiem, który może mu ułatwi później pójście na egzamin czy coś, nie? Tylko to jest wszystko, to jest Nie lubię takich trailerów, bo to nawet nie jest silnik gry, nie? No ktoś zrobił animację trójwymiarową po prostu, no. Tylko tak, czy to cokolwiek będzie innego względem City Car Driving Simulator Designer Drivers Master Driving Setting, nie? Pokaż mi screeny jeszcze, co tutaj macie. Tutaj są fast drive'y, ok. Tu jakieś inne. No nie wiem, no może będzie troszkę, co no, graficznie wygląda podobnie. Zresztą zobaczcie, jak wygląda City Car Driving 1, którego zresztą posiadam i mam już ogranych tam parę godzin w nim. Nie wygląda dużo gorzej. Może tutaj te cienie, że te budynki nie mają i tak dalej, ale no podobnie wygląda. Może faktycznie tamten będzie silnik troszkę lepszy, dawał możliwości. Natomiast tutaj najważniejsza jest grywalność, a nie grafika, czyli dobrze zaprojektowany system zdawania egzaminu na placu jazdy, a następnie na drodze. Problemem tej gry jest to, że ona ma skrypt zero-jedynkowy, co to oznacza, że na przykład wielokrotnie, gdy chciałem zdawać prawo jazdy w tej grze na mieście, to ta gra nie bierze pod uwagę takich sytuacji, w których by wziął taki prawdziwy egzaminator, który siedzi obok, jako człowiek, który jest w stanie niektóre rzeczy ocenić nie zero-jedynkowo, tylko jeszcze jest pełne spektrum pomiędzy pewnych zdarzeń losowych i tak dalej. Na przykład ktoś ci wyjedzie, trąbnie, nie wiem, skręci, wiesz.
Takie rzeczy, na które można, może nie, że przymknąć oko, ale da się wytłumaczyć, że to nie było z twojej winy. Tutaj natomiast rzeczy, które są ewidentnie z winy innego uczestnika ruchu, mogą ci przerwać egzamin, bo tak jest skrypt zrobiony. Zapraszam was do moich filmów na YouTubie, zresztą ja nagrałem dużo tych filmów i w goglach, i bez gogli, więc no niestety jest dużo takich sytuacji, że chłop ci na przykład wyjeżdża, bo tak skrypt zadziałał, no to ty musisz się zatrzymać i nagle ci coś mówi egzaminator, że o Jezu, niezdane, bo zatrzymałeś się na środku skrzyżowania, nie? No to tak jakbyś miał wdupić się w ten samochód. No, także nie rozumiem tych rzeczy niektórych. Ale poczekaj, bonkol City Car Driving w goglach gdzieś było, czy nie? O jest, poczekaj.
To gorąco, ja jestem Proszę, 56 metrów w prawo.
O, patrz. Jadę.
No na spokojnie, na spokojnie to trzeba wziąć. To ja też tutaj zatrąbię. Dobra, skręć w prawo.
Oho.
To mi się podoba,
Czekajcie, muszę tylko wyłączyć tego Steama. To tak wygląda mniej więcej.
bo skręcamy elegancko i jedziemy do przodu. Elegancko. Dobra, wyłączamy sobie to. O, musimy zwolnić zawsze przy przejściu dla pieszych. Jak będziecie zdawać egzamin, to zawsze zapunktujecie. Za 100 metrów w prawo. No, jak zdejmiecie gaz, przynajmniej nogę z gazu na 2 sekundy przed przejściem dla pieszych, to egzaminator zawsze powie: o, to dobrze, dobrze, dobrze.
O, teraz mam lepiej.
Dobra, skręcamy w prawo. 6 metrów. Ile mam błędów? Na razie żadnego chyba nie popełniłem.
No, fajna jest to sprawa. Jak macie gogle VR, naprawdę można ciekawie zrobić ten egzamin. Pierw w ogóle jest tutaj na placu.
Więc trzeba go zrobić za jednym zamachem. I teraz tak, jeżeli ja na przykład tu już zrobiłem tą pierwszą rzecz, jedziemy od razu do drugiej i widzicie, zaraz zobaczycie pierwszy problem. Pierwszym problemem jest to, że nie mamy tutaj siedzenia obok pasażera, więc nie możemy wykonać takiego ruchu. Tutaj bym teraz wziął i tak objął ten zagłówek i tak się spojrzał. Drugim problemem jest to, że zobaczcie, jak wygląda mój samochód z tyłu.
Oho.
Jest bardzo nieprzyjemny. Akurat to jest jakiś Peugeot i on ma obcięty bardzo wysoko w ogóle ma tą szybę. Jest to bardzo niefajne auto do uczenia się cofania, ale my będziemy patrzeć tutaj na szybę.
Na lusterko, nie szybę.